Dzień dobry, moi drodzy, po raz pierwszy w nowym roku. Przede wszystkim na sam początek wszystkiego najlepszego. Witamy się w nowym roku z miejscowości Druskieniki, a to znaczy, że jesteśmy na Litwie. Druskieniki podobno najbardziej lubiana przez Piłsudskiego miejscowość uzdrowiskowa. Jednak nie o same Druskieniki mi chodzi w tym wypadku, ponieważ jakieś 10 minut stąd jest bardzo, nazwijmy to, oryginalny park. I do tegoż parku chciałbym siebie i Was przy okazji zabrać. Więc zapraszam na wycieczkę. A pizga tu jak jasna cholera. Podobno w Polsce jest 10 stopni. Tutaj również jest 10, tylko z malutkim minusikiem. Ale zanim się to wydarzy, to pokażę Wam miejscówkę, którą sobie wynająłem. Chociaż w tym wypadku jest to po prostu pokój hotelowy, więc nie ma tutaj absolutnie nic spektakularnego. Wejście. Mała łazienka. I zwykły standardowy pokój z lodówką. Nie ma co prawda ani wody mineralnej, ani kawy, trochę przyoszczędzili, no ale cóż zrobimy. Całość za noc bez śniadania, bo specjalnie poszedłem zapytać, kosztuje 47 euro, czyli na ten moment tyle.
A więc, moi drodzy, jak wszyscy dobrze wiemy, Litwa w odróżnieniu od Polski faktycznie była radziecką republiką, nie tak jak my, powiedzmy satelitą, nazwijmy to w ten sposób, tylko faktyczną radziecką republiką. I w związku z tym pozostałości po tychże czasach mieli oczywiście więcej niż my, przynajmniej zagęszczenie było być może trochę większe i trochę z większym rozmachem. I w odróżnieniu od wszystkich innych radzieckich republik, które zazwyczaj się dekomunizowały w ten sposób, że pomniki były burzone i na cokołach stawali nowi bohaterowie, a bardzo często były również przetapiane i po prostu coś innego było z nich robione, Litwa postanowiła zebrać swoje pomniki i włożyć do parku. I oprócz tego, że są tutaj pomniki, jest zrobiony też przy okazji mini zoo, taki parczek dla dzieci, a perełki można zobaczyć naprawdę niesamowite. Zobaczycie za chwilkę. Ponieważ oprócz całkiem sporego Lenina, tam jest jeszcze przez okno wystaje głowa Lenina, to <laughs> można też zobaczyć towarzysza Stalina nawet. I to na całkiem pokaźnym popiersiu. Więc myślę, że jest to unikat w skali europejskiej. Chyba nawet w Rosji nie ma w tej chwili już pomników Stalina. Chociaż to by trzeba było na pewno dobrze sprawdzić. O, a tam, kurczę, przeszedłem obok i nie widziałem, widzicie, bo gadałem do was. Tam zaraz sobie pójdziemy, bo jest misio. I jeszcze, jak widać, zima, a on nie śpi, bidula. A ja bardzo uwielbiam niedźwiedzie akurat. Jest piękny. Chociaż przyznam, że jakbym cię spotkał w górach na Ukrainie, to nie byłbym aż taki podekscytowany.
W ogóle na Ukrainie jest takie miejsce, które jest podpisane jako Brown Bear Rehabilitation Center i prawdopodobnie można sobie tam przyjechać i nawet chyba pokarmić takie misiaczki, bo one tam są zwożone chyba wtedy, kiedy zbyt agresywnie się zachowują do ludzi. Coś takiego kiedyś czytałem. Na pewno wiem, że takie miejsce jest, bo mam zresztą na mapie zapisane do potencjalnego odwiedzenia. Słodziak. Jak widzicie, można się przejść ulicą Lenina. No, stał kiedyś między blokami. Ale to też nic nadzwyczajnego, ponieważ w Niemczech do tej pory można znaleźć takiego Lenina, który stoi między blokami i zupełnie nikt sobie z tego nic nie robi. Myślę, że kiedyś też będzie trzeba się przejechać i zobaczyć. A tu, jak sami widzicie, najwyższy towarzysz. Jego by już można faktycznie na coś przetopić. Ogólnie bardzo ładny teren. Zresztą wszędzie tutaj są całkiem ładne tereny. Jeżeli ktoś lubi jeziorka, to faktycznie co kawałek tu jakieś jeziorko jest. Tam przy wejściu do parku też jest zresztą bardzo fajne. Myślę, że jakby nie było minus 10, tylko lato i słoneczko, to pewnie byłoby tu troszeczkę sympatyczniej. Ale no cóż, nie można narzekać. Wycieczka to wycieczka. Ten jest faktycznie skurczybyk duży.
Wódz rewolucji. <laughs> Obłożony małymi wodzami rewolucji. Kompozycja to zabawna trochę. Urwało mu nogę. To tak jak w Krakowie przy hucie Sendzimira, jeżeli dobrze pamiętam, stał Lenin i ktoś podłożył ładunek wybuchowy pod tego Lenina i też urwało mu nogę. Tam dużo ludzi emigrowało do Kanady, bo się bało, że będą się działy jakieś represje dość mocne. W tym mam takiego bardzo mocno przyszywanego wujka, który właśnie był taksówkarzem i w związku z tym, że na placu centralnym, właśnie na placu centralnym to było, a nie przy hucie Sendzimira. Z racji, że kursował z placu centralnego, to właśnie się przestraszył i do Kanady wyemigrował. A to... O kurczę, śniegu za dużo w bucie. Czy to jest Dzierżyński? Kurczę, nie wiem. Jeżeli ktoś poznaje, to może napisać pod spodem. Nie ma niestety chyba żadnego podpisu tutaj. Może tam będzie. Ale wydaje mi się, że może to być faktycznie Dzierżyński.
Vincas Mickevičius Kapsukas, komunistyczny polityk i dziennikarz litewski, działacz Kominternu, jeden z założycieli Komunistycznej Partii Litwy, przewodniczący Komitetu Centralnego Litewsko-Białoruskiej Partii Komunistycznej.
Ale tu jest Dzierżyński. O. Tutaj faktycznie. On miał taką bródkę charakterystyczną, dlatego myślałem, że to on. Jak to się kiedyś z przekąsem mówiło, Feliks Dzierżyński wielkim Polakiem był. Z bardzo dużym przekąsem oczywiście. Nie zrozumcie mnie źle. Dobra, gdzieś dalej tą dróżką. Zobaczymy, co tu jeszcze nas ciekawego czeka. No, Lenin to już chyba nikogo nie dziwi.
To jest tenże Mickiewiczius, o którym wychodzi na to, że nic nie wiem. Będzie trzeba się doszkolić z komunistycznych przywódców Litwy prawdopodobnie. Chyba że tu jest coś w jakimś ludzkim języku napisane. No nie, po litewsku ni cholery. Po rusku prędzej. O, ale po angielsku. No, one of the opponents of Lithuanian self-dependence and independence, to już myślę, że wszystko wyjaśnia. Lenin na każdym kroku. Naprawdę, a przecież ten starszy pan w Muzeum UPA śmiał się z tego, że Lenin nie jest jednak wiecznie żywy. No to zapraszam teraz zobaczyć, <laughs> że chyba jednak pomyłka.
Товарищи, рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась!
Небомудрен стяг, в жизни важен первый шаг. Слышишь, реют над страною ветры яростных атак. И вновь продолжается бой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди.
Fajnie jeszcze dodatkowo można poczuć klimat, ponieważ przy tych pomnikach są też zdjęcia z tego, jak to kiedyś wyglądało faktycznie. Ten akurat konkretny z Kłajpedy i można sobie wyobrazić, jak to faktycznie mniej więcej tu 7,6 do 9,1, jak to w tych czasach wyglądało. No, trzeba przyznać, że bardzo oryginalny pomysł na park. Dla fanów historii, ewentualnie dla takich dziwnych fanów socmodernizmu jak ja, to na pewno dość ciekawa atrakcja. O, tego pana też nie znam akurat. A to druskieniki. Druskieniki właściwie.
Powiem Wam, że jak wchodziłem do tego parku, o, jeszcze jedna ciekawostka. Czasami oglądamy sowieckie mozaiki, a tu jest chyba sowiecki witraż. Też epicki. Ale chciałem powiedzieć, że czasami, że jak wchodziłem do tego parku, to wydawało mi się, że to jest jakieś takie lipa trochę, że będą dwie figurki i kupę zwierząt w takim mini zoo. A idzie się taką alejką, jak tu widzicie zresztą za mną, dookoła całego tego kompleksu wzdłuż takiej rzeczki właśnie jak tutaj jest. I kompleks jest naprawdę bardzo spory. Więc trzeba przyznać, że da się tutaj spokojnie, spokojnie, myślę, że z godzinę pochodzić tak luźno. A jakby ktoś chciał zwierzątka oglądać, no to pewnie ze 3 godziny nawet. Wejście do parku kosztuje 12 euro. To jest bardzo ciekawe. Gieroj Sowieckiego Sojuzu. A, bo to jest, to nie pomnik, to jest nagrobek. Iwan Ciernych. Jest tutaj dużo też takich pozostałości, jak tu zresztą widzicie, po takich sowieckich wojennych pamiętnikach, jakby to można było powiedzieć, jak wam na Ukrainie kiedyś pokazywałem. Z tym, że ostatnio widziałem jakieś filmiki z Ukrainy, że Ukraina się nawet na te pamiętniki obraziła dość mocno i je również burzy, co akurat jest i elegancka mozaika. Co akurat dla mnie jest troszeczkę dziwne, bo przecież ich ludzie też walczyli w tej wojnie i też ginęli. To, że po stronie Związku Sowieckiego, no to oczywiście inna kwestia, no ale jednak to wciąż Ukraińcy, więc chyba takie poszanowanie by im się należało, no ale to już moje zdanie i Ukraina teraz żyje swoim własnym antyrosyjskim życiem, więc niech gospodarują jak uważają.
Pomniki są numerowane na takich tabliczkach, właśnie jak tutaj widzicie. Nie wszystkie co prawda, ale przynajmniej część jest ponumerowana, bo ten akurat jest, a tam już kilka dalej nie było. Chociaż tam jest jeszcze 154, tutaj nie ma. I na pewno widziałem numer 160 kilka, więc na pewno śmiało można założyć, że tych pomników właśnie tyle tutaj jest. Także całkiem, można powiedzieć, ilość pokaźna do zwiedzania. <laughs> Te to mam wrażenie były hurtowo produkowane na jedno kopyto trochę. Ale ten już pokaźny. Przypomina mi trochę ten pomnik na Słowacji, który pokazywałem w jednym filmie. To chyba wagony przy okazji takie, jak woziło się ludzi na zsyłki. Chociaż nie jestem pewien. Ale jakbym sobie miał wyobrażać, to właśnie tak bym sobie je wyobrażał. O, tak to z grubsza wygląda z daleka. I tu gdzieś jeszcze widziałem też jakiś wydruk z polskiej gazety. O, proszę. Taka oto reklama, gdzie Stalin i Lenin stoją sobie w lesie.
I tam jeziorko. Bardzo ładnie. Tutaj się prezentuje obok przy okazji. Naprawdę ciekawe miejsce. No i to właśnie, moi drodzy, dość niecodzienny park, można by powiedzieć. Jest całkiem niedaleko od polskiej granicy. Jak ktoś z północy Polski, to śmiało można się przejechać, można sobie zobaczyć. No ja mam już troszeczkę dalej, ale oczywiście nie tutaj specjalnie przyjechałem. Jest jeszcze kilka miejsc, które tutaj chcę zobaczyć. Dlatego z parkiem się powoli żegnam. I lama czy alpaka, nigdy nie wiem. I do zobaczenia w następnych materiałach. Myślę, że już niedługo. Trzymajcie się i cześć.